Cześć, z tej strony Renia. Witajcie na moim kanale Okulary w gary. Dzisiaj przygotowałam dla Was y, danie, które może być przystawką, y, ale może być też takim daniem głównym. Mianowicie będą to krewetki w sosie y, winnym plus masełko z czosnkiem. Będę również przygotowywała bagietkę, która y, będzie z masłem czosnkowym. Najpierw zacznę od zrobienia bagietek, ze względu na to, że będą one się w międzyczasie robiły, a ja tutaj będę przygotowywała krewetki. Bierzemy się do pracy. Najpierw sobie zacznę od masła. Masło klarowane, już troszeczkę mi się roztopiło, bo jest wysoka temperatura, więc ja tutaj po prostu zrzucę na patelnię. Najpierw rozgrzewam masło klarowane na krewetki, ale w międzyczasie zrobię masło czosnkowe. Będzie to po prostu zwykłe masło. Możemy dać tak z połowę. Do tego dokładamy kilka ząbków czosnku. Część zostawiamy do krewetek, a część będzie do masełka. Przeciskamy przez praskę. O, znowu coś mi dzisiaj atakuje. <laughs> Chyba mnie te robale lubią. <laughs> Jak już kiedyś wspomniałam, bardzo lubię czosnek, więc dzisiaj go również dodam do dania. Czosnek i masełko mieszamy, ale brakuje nam pietruszki, więc idziemy do ogrodu, ponieważ znajdujemy się na działce, więc będziemy mieć prosto z ogródka świeżutką pietruszkę. Zapraszam. Całą ilość tej pietruszki siekamy na drobniutko. Tak jak już wspomniałam, też będzie podobnie z pietruszką, że część zostawimy do masełka czosnkowego, a resztę dodamy do krewetek, które będą za chwilę. Dodajemy soli i łączymy wszystkie składniki razem. Przygotuję sobie teraz bułeczki do masła, więc kroimy na takie, no takie krom, kromki po prostu, tak? Tak przygotowane bagietki wkładamy do piekarnika na pięć siedem minut. Po prostu, żeby były tylko takie właśnie chrupiące i mięciutkie. Smarujemy masełkiem. Bagietki mamy w piecu, zabieramy się za krewetki. Najpierw zacznę od cebulki, wrzucamy na rozgrzany tłuszcz. Cebulkę mieszamy tak, żeby się zrobiła do miękkości. W międzyczasie kroimy sobie czosnek, plasterki, możecie w kosteczkę. Ja wolę takie plasterki, wtedy czuję czosnek w daniu. I za chwilkę dodamy je tutaj do cebulki. Już ładnie nam się, już ładnie nam zmiękła, więc możemy w zasadzie dodać. Dosyć mocno rozgrzany tłuszcz, więc możemy od razu dodać.
Ogień trzymamy na wysokiej temperaturze, bo będziemy dodawać krewetki, więc krewetki tylko y, potrzebują dosłownie minutkę, dwie. Y, ja dzisiaj w ogóle użyłam krewetek takich y, mrożonych, blanszowanych, ale zachęcam Was też, żebyście użyli takich krewetek y, surowych, y, mrożonych, albo surowych po prostu. W międzyczasie kroimy ostrą papryczkę. Jeśli będzie, jeśli uznacie, że jest jej zbyt mało, możecie dodać przyprawy właśnie w formie takiej suszonej papryki. Czosnek nam już się zarumienia, więc dosłownie czosnek potrzebuje chwilę, tak, żeby nie był zbyt gorzki. Dosłownie chwileczkę. No i wrzucam krewetki. Oj! Gorące. I teraz jest właśnie moment na to, aby posolić krewetki, bo będą zbyt twarde, jeśli zrobimy to wcześniej. Do tego dania dodam wino. Jest to wino domowe od naszego sąsiada. Pozdrawiamy. No i na koniec możemy dodać też pomidorki, które będą równie pięknie wyglądały w tym daniu. Dosłownie kilka kawałeczków, tak? Kroimy w takie połówki małe i dodajemy do dania. No i oczywiście pietruszka. Pietruszki nie żałujemy. Ja bardzo lubię pietruszkę, więc dodajemy jej sporo. No i dosłownie chwilę, chwilę, chwilę i zaraz ściągamy do, na talerz. Krewetki nakładamy już na talerz. Piękny nam wyszedł sosik. I ten zapach czosnku z winem to jest coś wspaniałego. Okej. No i do tego piękne bagietki. Proszę, zobaczcie, takie chrupiące, przyrumienione. Także smacznego Wam życzę. Mmm, pycha. I ten sosik. Słuchajcie, łapka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!